Dzień dobry. Ozdoba wrócił, więc muszę nagrywać takie normalne filmy. Dzień dobry. Ja jestem Dawid Ozdoba, kiedyś występowałem na fejmie, ale poznałem ten świat youtuberów i stwierdziłem, że zagram z nimi w grę. I sprawdzę, czy są dupkami, czy są może bardzo dużymi dupkami, a może są moimi przyjaciółmi, którzy każą mi wypierdalać. Nie no, żartuję. Będę robił takie normalne filmy, pokazywał, jak się na przykład zajebiście jeździ rowerem, jak można pomalować pojebanie kosk, buty, jak można być innym i mieć wyjebane na cały hejt, który został wkręcony jak majty w dupę, który mnie wyzywał. A wiecie, ja jestem takim artystą znany na cały świat, bo prawdopodobnie zostałem <laughs> skazany w Polsce, słuchajcie, za dwa serca i napis Love Dzidzia markerem zmazywalnym na pomniku smoleńskim. Zostałem skazany na 3000 kary. Dobrze, że jeszcze chłostę nie dostałem. A wiecie, co jest najlepsze? Że youtuberzy o tym wiedzieli i nabrali, kurde, wody w usta. A taka jest prawda, Wardęga. Może się spotkamy, pogadamy, tam łazisz po lesie, jakieś tam, <laughs> kurwa. A naprawdę jest taka, że chuj z ciebie nie wiking, nie? Boli was prawda, nie? Buch.
No, teraz jest mega ciężko.
Teraz wam pokażę zajebiste oczy i słoneczko. Słoneczko. <laughs> Nie no, przepraszam, ja od dziecka jestem taki pierdolnięty i po prostu nie toleruję patologii w swoim życiu. Może przebywam z takimi ludźmi, ale może mnie już to kurwa znudziło, co?
Ale ja nie wiem w ogóle, czy ten.
Może postanowiłem od 2018 do 2020 zagrać ze swoimi przyjaciółmi w grę życia i poświęcić dużo kasy na to, żeby udowodnić im, jacy są. Ty, a Jacob, a ty zabierzesz swoją mamę na film Patryka Vegi, tą Miłość, seks i pandemia? Czy dalej będziesz mamę <laughs> ściemniał, że jeździłeś na pielgrzymki, co? Ja pierdzielę.